Diablo cztery ma już za sobą zarówno Early Access Open Beta, jak i zwykłą Open Beta. W ciągu ostatnich dwóch tygodni wielu graczy oczekujących na grę mogło się zapoznać z nią i wyrobić własną opinię na jej temat i o ile podczas Early Access Open Bety opinie były raczej dobre, to już podczas Open Bety podnosiło się coraz więcej negatywnych opinii. Większość osób nastawiona jest jednak raczej pozytywnie, ja również do nich należę, ale to nie zmienia faktu, że mam swoje zastrzeżenia. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i dzisiaj właśnie chcę wam opowiedzieć o tym, co moim zdaniem warto by było zmienić względem bety na premierę Diablo cztery. Z góry mogę powiedzieć, że pewnie większość z was, kiedy usłyszy o wszystkim, co mam do powiedzenia, to zdziwi się, że zabrakło kilku może waszym zdaniem istotnych albo wręcz najistotniejszych kwestii, ale mam nadzieję, że po wyjaśnieniach, które podam potem, zrozumiecie mnie, dlaczego poszedłem w taką, a nie inną stronę. Tymczasem zacznijmy od tego, co moim zdaniem warto by było zmienić. Przede wszystkim chyba to dla nikogo nie będzie żadną nowością, ponieważ większość twórców internetowych czy po prostu graczy Diablo o tym mówi, jest to najzwyczajniej w świecie balans klas. Necro jest w tym momencie niczym Goku lub Vegeta odpalający Super Saiyan God, zaś taki druid jest no jak Yamcha gdzieś tam wgnieciony w ziemię głęboko pod nimi i zapomniany. Nie oszukujmy się, ten early game balance no nie jest zbyt dobry, by wręcz nie powiedzieć tragiczny. Nekromancerem od samego początku można grać niemalże na ślepo, przebijając się bez żadnego problemu, czy to przez fale potworów, czy to przez bossów. Te jego skeletony to tak na dobrą sprawę nie są szkieletowe minionki, tylko to ma bardziej taki feeling, jakby miał czterech małych barbarianów, których ilość potem można jeszcze zwiększyć, którzy chodzą za nim i odwalają całą brudną robotę. Już na takim poziomie Nekromancer jest potężny, a co dopiero jak dobierze sobie odpowiednie skille. Barbarian z kolei, który potem na dwudziestym piątym levelu potrafił naprawdę świecić, ludzie potrafili nim tworzyć naprawdę buildy wyciskające ogromne liczby. Tak na samym początku wydawał się być ciężki, ale w pewnym sensie sprawiedliwy. Natomiast druid, no po prostu levelowanie go to jest naprawdę krew z nosa. Niektórych bossów bije się niesamowicie długo i nużąco i aktualnie, przynajmniej moim zdaniem, jest najmniej przyjemną z tego powodu po prostu klasą do grania. W tym jego wyzwaniu jest już zbyt dużo goryczy i takiego znużenia, w przeciwieństwie do chociażby Barbariana. Trzeba to wszystko jakoś wyrównać moim zdaniem. Oczywiście nie wiemy, jak to będzie wyglądało w endgame'ie, ale feeling early game'u jest również ważny, ponieważ jeżeli będzie on po prostu nużący, nudny albo za łatwy, no to może zniechęcić do kontynuowania gry daną klasą. Warto też wspomnieć o tym, że ogólnie mam wrażenie, że przynajmniej akt pierwszy faworyzuje strasznie ranged buildy względem melee buildów. Mnóstwo bossów ma takie mechaniki, gdzie trochę uciekają przed graczem, gdzie chowają się w miejscach, w którym biją ataki A O E, przez co range po prostu biją ich dalej, jak gdyby nigdy nic, a melee musi zastanowić się, czy może warto podejść i ryzykować stracenie większej ilości H P, czy po prostu przeczekać, aż boss wyjdzie z tego niebezpiecznego obszaru. Tak na dobrą sprawę był tylko jeden boss, który jako takie sprawiał problemy mojemu range'owi, ale to też nie były wcale jakieś niesamowite problemy. To powinno być bardziej zbalansowane, powinna być równość pomiędzy melee a range'ami. Nie mówię, że melee build powinien sobie radzić w identycznych sytuacjach tak samo dobrze jak range build, ale po prostu te wyzwania powinny być takie, że częściej powinniśmy czuć, ok, teraz gramy melee i czuję, że dzięki temu mam przewagę nad tym bossem w tej sytuacji, zaś w innych powinniśmy powiedzieć, kurde, szkoda, że nie gram range'em, bo w tym momencie czuję, że ten boss mnie ciśnie. Kolejną sprawą jest mob density, czyli inaczej mówiąc zagęszczenie potworów na mapie. Ja wiem, że jest to coś, o czym Blizzard wspominał w swoich wywiadach, że jest to taka sprawa o tyle dla nich ciężka, że na pewno będą do samego końca, do samej premiery to balansować i najpewniej tak faktycznie będzie. Blizzard wprost powiedział, że jest to problematyczne, bardzo trudno jest znaleźć taki punkt tego wszystkiego, żeby to miało idealny feeling i będą z tym eksperymentować. Moim zdaniem aktualnie jest jeszcze z tym trochę za słabo. Są obszary, kiedy tych mobów jest mnóstwo, ale nie do końca tak naprawdę stawiają one opór. Może to jest dobrze, bo czasami fajnie jest po prostu móc się tak bezmyślnie poprzebijać przez jakieś fale, po prostu poczuć potęgę naszej postaci, ale są po prostu obszary, gdzie jest absolutna pustka i nie mówię tutaj o zwykłych drogach, bo drogi między lokacjami, kiedy poruszamy się tą główną ścieżką, to faktycznie mają być puste, to ma być taki bezpieczny obszar i dopiero w momencie, kiedy ktoś chce ściąć tą trasę, to ma napotykać niebezpieczeństwo, ale właśnie mam wrażenie, że nawet po tym ścinaniu trasy, no nie jest wcale tak niebezpiecznie, jak mogłoby być. Mob density zdecydowanie wymaga jeszcze nieco pieszczoty od twórców. A jeżeli już mówimy o mob density, a co za tym idzie w pewnym sensie o open worldzie, to warto również wspomnieć o shardingu. Nie mówię tutaj o lagach, do których przejdziemy w pewnym sensie później, ale o samym sposobie, w jakim działa przydzielanie ludzi do shardów. Mam wrażenie, że gra nie posiada żadnego sensownego systemu przydzielania oraz określania, ile osób przydzielić do danej aktywności w open worldzie, do danego sharda, a jeżeli ma, to wymaga on zdecydowanie dużo poprawek. Podając na konkretnym przykładzie, i wiem, że może to tylko mi się tak trafiło i wcale to nie jest jakiś ogólny problem, chętnie usłyszę wasze wrażenia z tego typu przypadków, ale w moim to wyglądało tak, że na przykład robiąc jakiś totalnie gówno evencik w open worldzie, taki, który na chillu mogę zrobić samemu praktycznie niezależnie od klasy, bardzo często dochodziło do sytuacji, że dołączało mi, nie wiem, po czterech, pięciu ludzi i po prostu taką, wiecie, mini armią robiliśmy event, który absolutnie takiej armii nie potrzebował. Zaś kiedy robiłem strongholdy, czyli jakby nie patrzeć taką trudniejszą aktywność, gdzie w sumie fajnie by było zobaczyć innych graczy, pójść razem z nimi na tego mini bossa strongholdu i ubić go razem w przyjemny i łatwy sposób, to w tym momencie tych graczy brakowało. Na strongholdach, nieważne jaką postacią bym nie grał, a miałem pięć postaci w becie, to praktycznie zawsze robiłem te strongholdy sam, bossów zawsze biłem sam. Chyba dosłownie trafił mi się jeden stronghold, gdzie faktycznie przydarzyła mi się taka sytuacja, że ktoś robił go ze mną, ale była to dosłownie jedna osoba. No moim zdaniem to powinno być totalnie na odwrót do tych prostszych eventów, wcale nie powinno być jakiegoś priorytetu w przydzielaniu nam innych graczy, zaś w momencie, kiedy robimy coś takiego jak Strongholdy, no to jednak fajnie by było, wiecie, poczuć nawet z takiego imersywnego punktu widzenia, że jest to, wiecie, jakiś obszar opanowany bardzo silnie przez demony, dlatego potrzebujemy więcej tych podróżników, tych wojowników, którzy pomogą nam odbić to miejsce w ręce ludzkości. Trudno też nie wspomnieć nieco o muzyce i tutaj z kolei nie wiem, czy wynika to z jakiegoś ewidentnego buga, czy wynika to z jakiegoś głupiego, ale celowego zamysłu, ponieważ no z muzyką jest coś ewidentnie nie tak i znowu nie wiem, czy to może też nie jest jakiś rzadki błąd, który dotyczy niewielkiej grupy graczy, ponieważ mam wrażenie, że mało osób w sieci o tym mówi. O ile w miastach i czasami w terenach w otwartym świecie wokół nich leci albo konkretny soundtrack, albo jakiś przyjemny ambient, to na przykład w dungeonach, a już w ogóle bijąc bossa, mamy całkowitą ciszę albo jakiś żenujący ambient. W dungach faktycznie ten ambient taki właśnie, jak to powiedziałem, żenujący się pojawia, ale nagle w momencie, kiedy wchodzimy na bossa, następuje całkowita cisza. Ja wiem, że grobowa cisza, Diablo, mroczne klimaty, no ale kurwa bez przesady. I wydaje mi się jednak, że mimo wszystko to jest bug, no bo ewidentnie słyszałem parę razy, że ten ambient się zatrzymał w momencie zaczęcia walki z bossem. A skoro ambient się zatrzymał, no to znaczy, że z jakiegoś powodu to zrobił. Jaki może być tego powód? No raczej to, że chcemy w jego miejsce puścić jakiś inny soundtrack powiązany najpewniej z bossem. Także domyślam się, że jest to raczej bug. Nie rozumiem dlaczego, jeżeli na przykład kompozytorzy może nie wyrobili się jeszcze z muzyką, no bo często jest tak, że na przykład na przykładzie Dooma Eternal, że ta muzyka była zrobiona tak naprawdę w ostatniej chwili, chociaż tam oczywiście były swego rodzaju perturbacje, no ale możemy założyć taki najgorszy scenariusz, że w Diablo ma miejsce coś podobnego, no to i tak powinien zostać użyty jakiś soundtrack zastępczy. Totalnie tego nie rozumiem, nie wiem, z czego to wynika, ale mam nadzieję, że na releasie gry bossowie faktycznie będą mieli swoją muzykę. I mam nadzieję, że na przykład bossowie aktów, jacyś ważni, fabularni bossowie albo jacyś znaczący dla World Tieru będą mieli swój dedykowany soundtrack, tak chociaż mam nadzieję, że bossowie dungów będą mieli jakiś, nie wiem, jeden z trzech generycznych soundtracków, ale niech po prostu nie będzie tam cicho. Ostatnią rzeczą, do jakiej chcę się przyczepić, to jest możliwość dostosowania U I oraz ogólnie parę takich rzeczy związanych z, po prostu z wygodą ogrywania gry i wygodą poruszania się po niej. Zacznijmy od tego, że totalnie nie rozumiem, dlaczego nie mamy movementu na W S A I D. Ja wiem, że teraz niektórzy puryści Diablo mogą się złapać za głowę i powiedzieć: ja pierdolę, co on chce, żeby wprowadzili do naszej gry, którą cały czas klikało się myszką. No ale na dobrą sprawę, jeżeli ty będziesz mógł dalej sobie klikać myszką, a ktoś inny będzie mógł sobie chodzić wsadem, to czy jest to aż taka różnica? Moim zdaniem akurat w Diablo wsad by naprawdę był przyjemny, można by było o wiele swobodniej się poruszać w grze i szczególnie bardziej dynamicznie omijać niektóre mechaniki bossów, wywijać między nimi. Dla mnie opcja wsadu była po prostu przyjemna i myślę, że wielu graczom by ona odpowiadała, szczególnie że na przykład na takim padzie poruszamy się po prostu analogiem.
Jeśli chodzi o U I, to totalnie nie rozumiem, dlaczego nie mamy opcji w grze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na dostosowywanie czego chcemy, jak chcemy. Dlaczego tam, gdzie mam skille, health bar i mana bar, dlaczego nie mogę tego ustawić w dowolnym miejscu, tylko na środku, po lewo, dlaczego nie mogę procentowo wybrać, jaki to ma mieć rozmiar, zamiast wybierać ogólnego skalowania całego U I i H U D-u. Mogliby to wepchnąć w jakieś opcje zaawansowane, jeżeli boją się, że przytłoczy to zwykłego użytkownika, ale nie ma totalnie powodu, aby we współczesnych grach takich ustawień po prostu nie było. Nie rozumiem totalnie, dlaczego w opcjach nie pojawiła się na przykład opcja skip all cutscenek. Może jest to kwestia tylko bety, ponieważ twórcy chcieli, abyśmy doświadczyli tych cutscenek. Jednak w Diablo trzy można to było zrobić, ja też byłbym za tym, żeby można było to zrobić, mimo że osobiście bardzo mnie interesuje fabuła Diablo, ale wiecie, są osoby, którzy mają to w dupie, są osoby, które może będą chciały potem jakieś challenge i speedruny sobie robić, a nie mogą w tym momencie po prostu wyłączyć tych cutscenek, nie mówiąc o tym, że myślę, że jeżeli ktoś zdecyduje się mieć kilka postaci w Diablo, albo jeżeli okaże się, że w sezonach będziemy zmuszeni robić tą fabułę jeszcze raz, no to miło by było po prostu zaznaczyć taką opcję, żeby nam skipowało te cutscenki, żebyśmy nie musieli manualnie tego robić sami za każdym razem. Dużo osób narzeka na ustawienie kamery i o ile sam kąt mi nie przeszkadza, tak zgadzam się, że kamera jest za blisko i totalnie nie wiem, dlaczego po prostu w opcjach nie dostaliśmy slidera, który umożliwi nam ustawienie odległości maksymalnej kamery na takim poziomie, na którym po prostu sobie tego życzymy. Wiadomo, że musi być jakieś narzucone maksimum przez twórców gry, ale no nie ma żadnego problemu, myślę, aby taka opcja istniała i jest to coś, co absolutnie nawet jeżeli nie zostało celowo ukryte w becie, to można to bez problemu dodać. Chciałbym, aby była jakakolwiek możliwość interakcji z minimapą, ponieważ w tym momencie przez to, jak mocny jest na niej zoom, to minimapa jest praktycznie bezużyteczna. Chyba nigdy nie spojrzałem na minimapę, jeżeli chciałem się gdzieś dostać, za każdym razem musiałem odpalać dużą mapę, musiałem poświęcać czas, aby ją przeanalizować, żeby przede wszystkim wyrwała mnie ona z rozgrywki. Jeżeli już twórcy bardzo chcieli zastąpić tą półprzezroczystą mapę, którą zawsze mieliśmy pod tabem, jeżeli dobrze pamiętam, w Diablo, to dlaczego nie zrobili tej minimapy porządnie, dlaczego nie pozwalają nam jej przesuwać, dlaczego nie pozwalają nam samemu wybierać zooma? No totalnie nie rozumiem tej decyzji, bo w tym momencie, rezygnując z takiego praktycznego i bardzo fajnego feature'a, poszli w stronę feature'a, który mógłby być równie fajny i mógłby wyprzeć stary feature, no ale po prostu w tym momencie za mało oferuje i jeżeli ma być to użyteczne, jeżeli chcą, abyśmy korzystali z tej minimapy, a nie co chwilę odpalali główną mapę, no to jednak przydałoby się móc na niej zrobić po prostu więcej. Na końcu chciałem stanąć w obronie graczy, którzy narzekają na to, że przez online mają popsutą imersję i nie, ja się nie zgadzam z tym, że sam fakt, że jest online i że od czasu do czasu w tym świecie otwartym gry napotkamy na innych graczy, ponieważ nie oszukujmy się, pewnie docelowo większość tego czasu i tak będziemy spędzać w dungeonach i będziemy po prostu sami w tej grze, więc też bez przesady, że tych graczy spotykamy aż tak dużo, ale nawet jeśli, to jestem w stanie zrozumieć, że może o ile prezencja graczy sama w sobie niezbyt przeszkadza, to w momencie, kiedy widzicie Barbariana z nickiem Rozpierdalacz Cip albo Necromancera Mistrz Ciemności X X X P L, no to faktycznie może to nieco psuć imersję z gry. I totalnie nie widzę przeszkody, aby w opcjach nie pojawiła się najzwyczajniej w świecie opcja ukryj niki innych graczy. I w tym momencie taki nick oraz jego tytuł, ponieważ ludzie potrafią też robić dość absurdalne i zabawne title i rozumiem, że to też może ludziom psuć imersję. W takiej sytuacji po prostu zamiast niku i titla gracza pojawiałaby się na przykład, nie wiem, po prostu jego klasa. Wydaje mi się, że zarówno twórcom Blizzarda, którzy jednak chcieli postawić na te aspekty M M O, coś takiego by nie przeszkadzało, no bo ci gracze dalej by występowali w open worldzie, ale ich niki byłyby po prostu ukryte i miałyby jakieś wygenerowane przez grę defaultowe nazwy, które w żaden sposób nie byłyby inwazyjne. Dodatkowo gra w niezbyt dobry sposób komunikuje graczowi, co właściwie dzieje się z jego postacią pod względem debuffów. Tak na dobrą sprawę możemy buildować powoli staki freeza i nagle nasza postać po prostu zamarza i do końca nie wiemy dlaczego. Czasami nasze H P zaczyna spierdalać i wcale nie chodzi o to, że dostajemy cały czas po mordzie, tylko mamy na sobie jakiegoś debuffa, którego po prostu nie zauważyliśmy, albo po prostu nie jest on nawet wyświetlany. W takiej grze moim zdaniem każdy rodzaj debuffa powinien być po prostu zaznaczony gdzieś nad skill barem, tak jak to jest chociażby z buffami zrobionymi i niektóre debuffy faktycznie mają taki efekt. Powinno się dać po prostu najechać myszką na daną ikonkę, która dokładnie opisałaby nam, co właściwie dzieje się z naszą postacią. To tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy, które z chęcią bym zobaczył na premierze Diablo cztery. I teraz ktoś może pomyśleć, a dlaczego nie mówiłeś o lagach, o memory leakach, dlaczego nie mówiłeś niż o itemizacji, o skillach? No i już wam mówię dlaczego. Ponieważ uważam, że są pewne rzeczy w Diablo cztery, które nieważne jak byśmy chcieli, żeby się zmieniły, to się nie zmienią po prostu. Są to już jakieś korowe mechaniki, są to mechaniki, które praktycznie niemożliwe, aby, na, aby naprawić je albo całkowicie zmienić przez trzy miesiące, jeżeli gra wyjdzie wtedy, kiedy ma wyjść, nawet mniej niż trzy miesiące. Po prostu jest to niemożliwe. Raczej takich zmian byśmy nie zobaczyli na premierę, a jeżeli je zobaczymy, to raczej w jakimś bardzo późnym czasie albo w ogóle w dodatkach. Bez sensu moim zdaniem w tego typu filmie mówić o takim myśleniu życzeniowym, że nawet jak bardzo bym chciał, żeby coś się zmieniło, no to po prostu wiem, że to się nie zmieni, więc nie ma sensu o tym mówić. Uważam, że to jest takie gadanie trochę o niczym. Dlaczego nie mówię o lagach przy tworzeniu shardu, przy wychodzeniu z miasta, o memory leakach, o disconnectach i o kolejkach? No bo jest to coś, co w oczywisty sposób musi być naprawione na premierę gry, więc również nie widzę sensu, aby wspominać, abym chciał, żeby było to naprawione, bo to po prostu musi być kurwa naprawione i to nie jest kwestia chcieć lub nie chcieć, plus nie oszukujmy się, takie rzeczy najpewniej w grze nie będą występować, od tego są stres testy, aby właśnie przetestować takie rzeczy i żeby potem się ich pozbyć. Nie mówię o itemizacji i skillach, ponieważ są to mechaniki, których nie widzieliśmy w pełni. Jeżeli chodzi o itemy, to nie widzieliśmy uników ani tych itemów, które są ponad nimi, bo podobno jeszcze jakiś tier nad unikami ma istnieć. Do tego Rod Ferguson, czyli general manager Diablo cztery, przyznał, że dropy w becie są podkręcone i nieważne, czy ludzie twierdzą, że tak naprawdę nie były, ale Blizzard się obsrał i to zmniejszą na premierę, czy faktycznie były, to nie ma znaczenia, liczy się efekt, więc to też ciężko przez to mówić o itemizacji sensownie. Tak samo skille, nie widzieliśmy w ogóle Paragona, więc ciężko się wypowiadać o tym, że chciałem, żeby system skilli był zmieniony, no bo tak naprawdę nie wiemy, jak on będzie się komponował całościowo w przyszłości. Bez sensu to oceniać na podstawie takiej bety. Wiecie, ocenianie mechanik, które nie zostały nam pokazane w pełni w tej becie, tylko zostały nam przedstawione w sposób okrojony, to jest trochę tak, jakbyśmy poszli do jakiegoś cukiernika, załóżmy, i wzięli kawałek jakiegoś najpiękniejszego, ozdobionego tortu polaną czekoladą i tak dalej, i byśmy odkroili sobie jeden kawałek i zamiast zjeść go w całości, to wyrwali sam środek jego, taki wiecie, malutki kawałek z samego środku, gdzie, ta po-, gdzie tej polewy nie ma, gdzie akurat nie ma żadnych fajnych dodatków, gdzie po prostu tak naprawdę mamy praktycznie samo ciasto. Jemy to ciasto i mówimy, kurwa, smakuje trochę jak zwykłe ciasto, nie? No trochę ocenianie przez pryzmat czegoś takiego, takich mechanik moim zdaniem nie ma po prostu sensu. Tak samo nie chcę mówić o pewnych rzeczach, które są z warstwy abstrakcji, które mogą nawet mi osobiście przeszkadzać, ale w gruncie rzeczy nie mają jakiegoś faktycznego impaktu na grze, czyli chociażby duże liczby w item power i tak samo, nie wiem, niektórzy ludzie potrafili się czcionki przyczepiać, co też moim zdaniem jest po prostu tak marginalnie nieistotną po prostu rzeczą, no nie mógłbym mieć bardziej wyjebanych jajec na jakąkolwiek rzecz w Diablo cztery niż na czcionkę. Więc to są takie powody, dla którego o niektórych rzeczach nie wspominałem, a wolałem się skupić na takich może, nie wiem, niektórzy uznają bardziej technicznych, bardziej mechanicznych i takich przede wszystkim, których mam świadomość jako też programista gier, że mogą być faktycznie przez ten okres trzech miesięcy poprawione, naprawione lub dorobione. Także to wszystko, co miałem do powiedzenia. Podejrzewam, że ten filmik mógł być nieco inny niż inne filmiki o podobnej tematyce, no ale chyba fajnie jest też obejrzeć nieco inne podejście do tematu, a nie oglądać po pięć razy w pewnym sensie to samo. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Dziękuję za uwagę. Darthian bez odbioru.